Chcieliście FNAFa na kanale, macie FNAFa na kanale. Witam was bardzo serdecznie, kolejny odcinek Urokiego Dogiego Baby the Return to Bloody Nights. I szczerze powiedziawszy tak, Chucken mi to polecił, żebym sobie ograł. Ja tam patrzyłem, że niektórzy sobie grali w ostatnim czasie, a ja gram na ślepo. W całości na ślepo, nie wiem, o co tutaj chodzi, czy to jest jakiś FNAF wersja 6291, czy coś innego. <laughs> Nie wiem naprawdę, co tutaj będziemy w ogóle robić, więc jedyne, co mi pozostaje, to wejść w settingsy, żeby zobaczyć, że wszystko mam dobrze poustawiane. Oczywiście, że mam wszystko dobrze poustawiane. Chyba tutaj będą napisy po polskiemu, ale nie wiem, może jeszcze wyjdę z gry i wejdę. Ej, zrobili mnie w ciula, no miało być po polsku, halo. Never mind, zacznijmy naszą przygodę. Ja tutaj widzę jakieś dwa tryby, jest Story Mode i jest Payday. Story Mode to chyba jak typowy FNAF, no, że mamy poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek. I don't fucking know.
Hey, Henry.
Rozpocznijmy. Oj, co jest po polsku?
William, it's good to hear your voice again. How have you been?
A, bardzo dobrze.
It's been a bit stressful, to be honest, but just busy with the new animatronic project.
A ja sobie kawkę piję.
It's going really well, and I'm excited to finally open up my own restaurant.
I see. Well, we've had a pretty good run with Freddy Fazbear's Pizza so far. It's been doing really well.
Bo dobrą pizzę robicie, hehehe.
Yeah, I've heard. I'm actually a bit jealous, to be honest. I really want my place to be as successful, if not more successful, than Freddy's.
O, konkurencja!
I'm sure it will be, William. You've put a lot of work into this.
Thanks. I really hope so.
That's great to hear. I'm sure it'll be a success, but I wanted to talk with you about something important.
W ogóle bardzo ładny telefon, taki staromodny.
Sure, what is it?
I've been reading about some incidences at other restaurants where animatronics have been malfunctioning and causing harm to visitors.
Nie, nie, co wy, te animatroniki tylko stoją na scenie i się dobrze zachowują.
I want to make sure that our establishments are safe for everyone who comes through our doors.
Co wy gadacie?
And especially yours, too.
I understand your concerns.
Uuu.
Rest assured I'm being extremely careful with the programming and engineering of the animatronics. Safety is my top priority.
No na pewno.
I still want you to take your time with the project. Rushing things could lead to mistakes.
Oj, może.
I promise I won't rush anything. I want this restaurant to be just as perfect as you do. But I do need to move quickly if we're going to open in time.
I know, but please keep safety in mind, above all else.
Ale to jest stinky cheese.
I don't want any accidents or injuries to happen.
Na pewno wszystko będzie idealnie.
I understand, Henry.
Co ty tutaj, William, robisz?
You can trust me to handle everything properly. Is there anything else you wanted to talk about?
Co ty, William, tu zrobisz za restaurację?
No, that's all for now. Just keep me updated on the progress of the project, okay?
Okej.
Will do, Henry. Talk to you soon.
No.
Take care, William.
Okej, bardzo, bardzo przyjemna rozmowa. A jak zrobisz, to żeby to było bezpieczne. Okej, postaram się, żeby było bezpieczne. Ale zrobisz, że to będzie bezpieczne. Tak, postaram się, żeby to było bezpieczne. I tak dalej, i tak dalej. Czuję, że straciłem na tym 5 godzin. Poniedziałek. O, fuck. Ja nigdy w takie FNAFowe gry nie grałem.
Hello there, I'm Waffle Brokey, the CEO of Fazbear Entertainment, and welcome to Fredbear's Family Diner, the job of your dreams.
Ja tylko grałem półtorej roku temu w jedną grę. Okej.
Or so I hope.
Family Diner? A, czyli że obiadki serwujemy po prostu.
Because many things are currently happening, and I can't personally be present everywhere, I leave you these pre-recorded messages to cover any questions you may have and respond to any incidents that may occur during your night shift adventure.
Mhm. Okej. Tak, nocna zmiana!
You might be asking yourself, Waffle, just how difficult is this job?
Super. O, jestem Waffle?
What was in that phone book of a contract I just signed today?
Waffle? Waffle? Okej.
Am I in danger? Let me answer those questions with a question. Who wants to earn some money? That's right, dough, moolah, greenbacks, all for just sitting and waiting in a well-protected room with a comfortable office chair and a cup of coffee.
<laughs> Dobrze chronionym pokoju, aha. Ej, a kawa to faktycznie jest, a to akurat zapewnił.
It's much better than sitting around and not being able to pay your bills, isn't it? And hey, we're not cheap here at Fazbear Entertainment. We'll pay you a cool $110 per week, which I know is a lot, so just don't go and spend all of it on something frivolous, like you usually do.
110 dolarów to zależy, w którym roku ma miejsce ta akcja. Z tego, co chyba tam patrzyłem, to chyba bardzo, bardzo dawno, z 70 lat temu?
We value and take care of all our staff, and I want to inform you that our equipment here is very damn expensive.
Nie wiem. I don't know, mogę być w błędzie.
It's top-of-the-line stuff, and we've had our fair share of knuckleheads trying to break in at night. So you better keep those beepers peeled and glued to that monitor on your desk.
Mhm.
Don't you dare smudge it up, or you'll be cleaning it with your own toothbrush. If anything happens to our property, then it is your responsibility.
Okej. A jakieś mechaniki, cokolwiek? Mam tylko się gapić lewo, prawo i to tyle?
Your job here is very important.
I dół?
And if you can finish this week without any problems, you'll be rewarded with a voucher for some of our delicious pizzas.
A, kamery! A no tak, przecież, że kamery.
Trust me, it's worth it.
O fuck, a jak się wychodzi z kamer?
All right, listen up, kid. My advice to you is simple. Don't go wandering around unless you have to.
Jak się wychodzi z kamer?
If you see something or someone trying to break in, then it's time to take action.
E?
But until then, just sit tight and don't touch anything you don't need to.
Jak się wychodzi z kamery?
If anything goes wrong, we'll know exactly who to blame. Just sit tight, keep your eyes peeled, and don't make me regret hiring you.
Aha, po prostu do tyłu mam popatrzeć, okej.
I hope you don't want to be the one responsible for messing things up around here.
To wiecie co? O, to jest dobry pomysł, żebym jeszcze włączył tutaj przechwytuj kursor, o.
Now, in front of you, you'll see a fancy video surveillance system that'll let you keep an eye on everything happening in this place.
O, no, kursor to się bardzo przyda. Że teraz dopiero o tym pomyślałem.
And when I say everything, I mean everything.
Okej.
No slacking off on the job, or you'll have me to answer to.
Dobra, spokojnie damy radę.
Now, those mechanical doors on your left and right might look like something out of a sci-fi movie, but they're not toys.
No, oczywiście pewnie po 8 próbach, ale damy radę.
Don't get too close to them when pressing the button, or you'll be singing soprano for the next week.
Okej, tutaj mam przyciski, dobra.
And trust me, I don't want to be paying for any medical bills.
Czy to wszystko jest na kursor?
Speaking of which, do you have insurance?
Nie. Nie mam.
Because once you step foot in this place, you're on your own. If things go south, you're not... I'm me. Oh, one more thing.
O, latarka!
If you notice your vision getting blurry or your eyes begin to water and burn, don't worry.
Uuu!
That's just a side effect of working in this environment.
Okej, czyli kamera 7 i 8 to...
But if it persists for a week, start worrying and go see your personal doctor.
Co? Why już?
Remember, we're all in this together, and safety comes first.
What the fuck?
The last thing I wanted to tell you was about the mascots we have here.
No, jakie maskotki wy macie?
I'm talking about the real stars of the show, Fredbear, the singing bear, and his best friend, Spring Bonnie, the guitarist.
Fredbear, o nie. Okej, Fredbear i Spring Bonnie.
These two have been entertaining children in this town for years, and now they're getting an upgrade.
Okej.
After we renovated the entire place, we added some great new features, including making them more interactive with our customers and staff during the day.
Okej. Ale to jest przegadany wstępniak ludziska, zauważyłem.
But since we have so much to do and so little time, we decided to test some of the features during your night shift.
Ale przynajmniej mogę sobie kawki się napić. Dobra, czyli przyciski, czyli to...
So if you see them wandering around the pizzeria through the cameras, do yourself a favor and just let those handsome devils go about their business.
Okej. No dobra, a gdzie wy możecie być teraz?
Here's what you have to do. When those animatronics start lurking near your office, shut the door and keep them out.
Mhm.
During the day, those guys will pop up in your office to say hello to the security guard like they're your best buds. It's all part of the entertainment, you know?
Część rozrywki.
Okay, kid, I gotta go handle my own business now, and let's get this night shift started and hope for the best.
Okej, jest trzecia już. Już jest trzecia.
And hey, if things get a little too intense, just remember, you could be working in a morgue instead. So have some fun, enjoy the ambience, and keep your hands off those animatronics.
No niby mogłem.
And most importantly, stay alert.
Nie tu.
We don't want any accidents happening on our watch, do we?
Ja też nie chcę żadnych wpadek, proszę cię bardzo.
Good luck, kid. You'll need it. See you tomorrow.
Tylko dobra, to jeszcze jest takie pytanie, co to za generator heat? O co tutaj chodzi? I okej, co tutaj właściwie? Chyba muszę patrzeć na kamery 7 i 8, no bo co, kamera 2, kamera 1 i tak dalej. Tutaj to dla mnie jest lewa i prawa najważniejsza. I co chwila tutaj pewnie się coś będzie zmieniać. Mhm. No to sobie czekamy, tu jest pewnie nasze biuro tutaj, o. W razie czego mam tą swoją latareczkę. Okej. Na razie wszystko wydaje się okej. W porządeczku. 7 i 8. Oho! To z tej mańki? Nie. To z której mańki przyszedłeś? Zaraz, to jest moja prawa? Fazbear? Fazbear poszedł, dobra. Czyli już mogę chyba sobie otworzyć. Tak mi się wydaje, dobra, dobra. Okej, czyli tu jest moje biuro i tu jest moje biuro. Czyli ósemka to jest moje prawo, siódemka to jest moje lewo.
A! Albo i nie? Bonnie mi tu wlazł. Why? Spring Bonnie comes from the right. Listen close for breathing light. Okej, o matko, coś spartoliłem tutaj nieźle. Coś zdecydowanie zrobiłem źle tutaj. Tylko jeszcze nie wiem co właśnie. Nie gadajcie tylko, że jeszcze raz tutaj to wszystko.
Hello there, I'm Lethal Brokey, the CEO of Fazbear Entertainment.
O matko. Naprawdę jeszcze raz? Ej, zauważyłem, że można się mini Fazbearami tutaj tak bawić.
Hey, listen up, kid. My advice to you is simple. Don't go wandering around unless you have to.
Uły, uły. A jakieś słodkie dwa małe.
If you see something or someone trying to break in, then it's time to take action.
Ach, czy mogę już zacząć? Już tu czekam pół dnia.
If anything goes wrong, we'll know exactly who to blame.
Remember, Fazbear Entertainment is not responsible for the theft.
Just sit tight, keep your eyes peeled, and don't make me regret hiring you.
O, znaczy, że złodziejstwo, że kradzież. Nie, nigdy nie potrafię tego wyrazu przeczytać.
I do not want to be the one responsible for messing things up around here.
Theft, Grand Theft Auto, o, theft. Or loss of items, or injury.
All right, listen up. We need to talk about your safety, and we need to talk about it now.
Dobra. Kamera. Okej.
In front of you, you'll see a fancy video surveillance system that'll let you keep an eye on everything happening in this place.
Ja rozumiem, że jestem tym punkcikiem tutaj, tak? Kurde. Chcę kursor tylko tutaj. Jak tutaj już dam... O, to już mi cofa, dobra.
And when I say everything, I mean everything.
Tym punkcikiem jestem. Kamera 7 to jest moje lewo, kamera 8 to jest moje prawo.
No slacking off on the job, or you'll have me to answer to.
I ktoś zdecydowanie tutaj był.
Now, those mechanical doors on your left and right might look like...
W tym oto miejscu. No nareszcie koniec gadania.
Let's get this night shift started and hope for the best.
Ja naprawdę nie wiem, jak to przeskipować.
And hey, if things get a little too intense, just remember, you could be working in a morgue instead.
To jest 5 minut gadania i jakby niby... Niczego się tutaj nie uczę w tej grze dzięki temu.
So have some fun, enjoy the ambience, and keep your hands off those animatronics.
Ale dobra, mam nadzieję, że praktyka tutaj czyni cuda i zaraz wygramy tą rozgrywkę.
Most importantly, stay alert.
Pamiętacie, mówiłem 8 prób, to jeszcze 7 prób zostało.
We don't want any accidents happening on our watch, do we?
<laughs> Przestań gadać!
Good luck, kid. You'll need it. See you tomorrow.
Człowieku! Chcę na scenę popatrzeć. Mamy scena, jest, okej, super. Fenomenalnie. Dining area. Bonnie. Fredbear. Proszę. Czemu, Jezu, czemu mi postać musiała tak uciec? Na razie jest spokój. Stoicie sobie na scenie. Jeszcze tak dla pewności, żeby nie było, ale stoicie dalej na scenie. Reszta kamer raczej mnie nie powinna obchodzić, bo co, no dwójka, czwórka, no niby sobie mogę tak patrzeć, że gdzieś wędrują. Ale na razie, no, jesteście tylko we dwóch tutaj i siedzicie sobie i jecie pyszny obiadek. Tak mniemam. Stoicie dalej? The fuck? Nie wiem, wyjdę z kamery jeszcze raz. Trójka, piątka, nie ma co patrzeć raczej. Tu jedynka jest najważniejsza. Jest już czwarta. Tu dalej pustka. O co chodzi z tym generator heat? Tutaj na dole po lewej. Tego nie rozumiem akurat. What the fuck? Wy dalej stoicie. Dalej się na was tutaj gapię. Co to za śpiew był taki? I don't know. Ale ambientów tutaj jest bardzo dużo w tej grze. I co, jest spokój? Automatów nie ma co patrzeć.
Tylko pytanie też, w którym momencie ja mam zamykać te drzwi, jeżeli oni idą. Wy dalej tutaj stoicie? I nic? Okej, to jest trochę sus, już tutaj tak 2 minuty chyba stoicie. I nic nie robicie. Halo. Boniacz. Halo. Freddy. Halo, wy. Wy animatrony. Why? Czy coś się zbagowało, czy mi się wydaje? Jest ciągle czwarta. Któryś pojawi się z którejś ze stron? Jest jakiś ambient. Jest Freddy, poszedł. Tylko z której strony ty przyjdziesz? Gdzieś tutaj sobie chodzisz? Freddy? O, tutaj jesteś, siema. Jaki słodziak mały, yo. Co, ruszył? Nie, dalej tutaj jest, jest piąta. Wy dalej sobie tutaj stoicie. Czy ja to wygram od tak? Bez niczego? Tylko gapiąc się na kamery? Nie no, ta piąta to będzie trochę trwać raczej. Okej, o, ruszył gdzieś. Panie Freddy, o, tutaj jesteś. <laughs> Freddy. A jak tam Boniacz? A nie, zaraz, to, nie, zaraz, tu jest Freddy, tam jest Boniacz, tak mi się wydaje. Jakby wyglądacie tak trochę dziwnie. I don't fucking know. Oho. Nie ma was tutaj jeszcze? Czy ty wróciłeś? Może nie. Ja go nie widzę, autentico. Gdzie on powędrował? Nie, to ja już muszę definitywnie tutaj patrzeć na te moje kamery. Ej, ja chcę to wygrać. Please. Please. Freddy? A, okej, po prostu, just like that. <laughs> Najlepszy FNAF ever. Nic nie muszę robić, tylko się gapić na kamerę. Dziękuję, czyli za drugim razem mi się udało. <laughs> Oho. No nie no, taka szczena to jest Freddy. Siema. A co ja mam ci, coś mam ci robić? Co za urządzenie? Co to jest do sprawdzania? O co tu chodzi? Co to pipka? Mam konkretnie gdzieś ci coś sprawdzić? Czemu to tak lata? Te jakieś skrzydełka w tym.
To jest jakieś sprawdzenie, czy... Okej. Mam nadzieję, że jumpscare'a nie... Nie, chyba nie dostanę. Nie dostałem jumpscare'a, jej! Przyszedłem poniedziałek. Idźmy już od razu ten wtorek, niech się to wszystko ruszy, bo na razie wszystko jest takie wolne.
Hey, William. How's the progress with the new location coming?
Tak...
Hey, Henry. Everything's going well. The animatronics are on track, and I'm confident about meeting our opening date.
Okej.
That's good to hear. However, I need to emphasize that safety is our top priority.
Czyli to jeszcze jest przed otwarciem.
And we can't afford any mistakes. Pressure to meet the deadline might cause you to rush things.
I understand your concern, but rest assured that safety is always my top priority.
Ciągle wy o tym bezpieczeństwie, bez przerwy.
I know what I'm doing, and I won't take any unnecessary risks.
Why?
I hope so, but I've been hearing some worries from others that your methods of work could lead to some problems.
Mhm. Oho, rozwiódł się, uuu.
They're also worried that your recent divorce might affect your judgment.
Oj, oj, oj.
My personal life has nothing to do with my work. As for my methods, they have always worked in the past and will work now.
Strasznie sus brzmisz, William. Oj, strasznie.
I have everything under control.
Mhm.
I see. Just remember that I'm here to support you and the company. If you need any help or advice, don't hesitate to ask.
Okej.
Thank you for your offer, but I've got it covered. I'll keep you updated on the progress.
Please do. And keep in mind that safety comes first. We don't want any injuries or accidents.
Mhm. To przede wszystkim.
Of course, Henry. Talk to you soon.
Take care, William.
Spoko, dobra. Czyli już mogę skipnąć. Mamy wtorek. Czy ktoś tutaj dołączy do nas? Tak właściwie, czy będzie więcej animatroników? Nie wiem, Chica jeszcze na przykład. Foxy to raczej chyba nie, tak szybko.
Hello, it's Waffle Brogi here, and welcome to your second night on the job.
Siema, Waffle Brogy.
You seem to have everything under control, don't you?
Coś tu jest jeszcze? Nie no, Freddy Bonnie.
That's what I like to see, someone who can handle themselves. I'll keep it short and only tell you what is absolutely necessary.
Uff. Dziękuję ci bardzo, że nie będziesz przedłużał.
The main two animatronics also have a second functionality that'll blow your mind.
A.
You can actually wear them like a costume.
Co?
Now, I know what you're thinking. Waffle, that sounds like the greatest thing ever. But hold your horses for a second. These newer models aren't quite perfected yet. They've got a bit of a, well, let's call it a design flaw. You see, if you're not careful, they could crush your chest, and you'll bleed out until the dawn.
Nie rozumiem.
Trust me, it's not a pretty picture. We had an incident with one of our employees not too long ago.
I don't know. O co ci chodzi?
Poor guy ended up in a hospital bed with his legs crushed. It's tragic, but informative.
Najgorzej.
Now, I'm not saying you shouldn't try it out if you're feeling brave, but just know that if something goes wrong, it's on you.
No dobra, ale co? Czyli animatrony mają jakąś dodatkową teraz funkcjonalność?
Actually, don't even touch them. We're not taking any responsibility here.
Czy co?
So if we find you the next morning, dead inside of one of our mascots, don't come crying to us. You were informed, and we are clean.
Okej.
Yeah.
True.
O, nowy animatron, no właśnie.
Anyway, a new mascot was added to the cast recently, and not just any mascot, mind you.
No właśnie, kogo?
This one's special.
Nie gadajcie, że Foxy.
Made solely by one of the founders himself, Henry Emily.
Byleby nie Foxy.
Now, I don't know much about it, but what I do know is that it's been causing some trouble.
E?
So much so that we had to lock it up in your office.
What?
But don't worry, we've got a prize corner set up there, and it's a win-win situation for all of us, right?
Gdzie?
Just make sure you keep an eye on that little bugger and put it back in its place if it tries to wander off.
Gdzie?
We don't want a repeat of that old tale where a puppet crept into a sleeping man's mouth, do we now?
E? Czy chodzi o jakiegoś małego Balloon Boya na przykład, czy coś?
But listen, kid, don't worry. We'll get through this. We always do.
To kto?
Just keep an eye on those animatronics and stay out of trouble. And remember, I'm always here for you.
Gdzieś ktoś jest w moim biurze, ale gdzie? To będzie wiadomo?
Yeah, gonna go get some shut-eye. <sighs> Talk to you tomorrow.
Dobra, no to co, wracamy? Entrance. Czemu mam entrance? Aha, bo tam jest entrance, dobra, okej. No dobrze, no to co, czekamy tutaj. Bo Bonnie jest po prawej zdecydowanie, tu jest Freddy, po lewej, fuck, to Bonnie wtedy tak uciekł. Teraz tak widzę po szczęce, ja głównie nie wiem, jak nie kolorystycznie, to po szczęce chyba tutaj odróżniam. <laughs> Dobra, gdzie jakiś mały gówniak? W biurze, gdzieś ktoś jest rzekomo. Jest pierwsza AM, to już samo w sobie daje nam większą trudność tutaj. No okej. Oni sobie tutaj stoją, ale gdzie mam obserwować tego chłopa? Gdzieś tutaj będzie? Czy to tylko takie gadanie? Nie wydaje mi się, no, żeby ktoś jeszcze miał być. No niby drzwi powinienem głównie tutaj patrzeć. Oho, Freddy ruszył. Freddy się ma... <laughs> Rusza tutaj do zabawy. No teraz zdecydowanie widać, że to jest Freddy. Ej, chłopie, nie przytulaj się tak do szkła tutaj do kamery. I co, i patrzysz tutaj na dół na kogoś? Chyba nie. Siedzisz dalej, siedzisz. Tu pod drzwiami nikogo na razie nie ma. Ja może za bardzo panikuję, ale po prostu aż tak nie znam tego fandomu FNAFa, aż tyle w to nie grałem. Wiadomo, Security Breach czy coś, ale to nie jest to samo. Ja mówię o tych kamerowych wersjach FNAFa. Bardzo mało w tym siedziałem. Jak tam tutaj? Siedzicie dalej. Czy ktoś tutaj? Nie wiem, wy? Ktoś tutaj? Nie wiem, czy w ogóle mam tutaj patrzeć. Jeżeli nie, to po co ta mechanika jest od samego początku? Ja się zastanawiam. Ambientów na razie żadnych nie ma. Wy się ciągle tutaj przytulacie, a głównie Freddy. Okej. Reszta kamer to chyba... O! Nie. Reszta kamer to ja chyba nie mam co sprawdzać. Dobra.
Tak posprawdzam sobie tu, tu jeszcze raz dół. No nic nie wychodzi na to. Bonnie wyruszył. Na łowy. Gdzie jesteś, panie Bonnie? Tutaj? Chyba to Bonnie jest. No okej, to wy zaraz tutaj będziecie gdzieś krążyć. Na razie jest trzecia AM, a wy tutaj sobie jeszcze po tym dining area krążycie. Tak mi się śmiesznie wylosowało. No ale muszę patrzeć. Lewa i prawa. Tu na razie czysto. No a tutaj coś? I don't fucking know. Dobra, to może w kolejnej nocy. Oho! Gdzieś już tutaj Freddy polazł? A Freddy, siema, ty tutaj w arcade'zie, okej. Nie ma problemu. Boniacz sobie siedzi tu, Freddy tutaj w arcade'zie, jasna sprawa, na razie jest okej. Półmetek jest chyba za nami. Byleby tutaj ich patrzeć, ich dwojga. Co to za jakiś ptaszek? Ptaszkę słyszałem? I don't know, dobra. Freddy i Boniacz siedzą. Ty mi dalej machasz. W którym momencie w ogóle zmienia się kamera? To jest pytanie, czy jakoś tutaj to będzie wiadome? Jest czwarta już. Boniacz zniknął. Gdzie jest Boniacz? Czyżby tutaj gdzieś? Jest po prawej. Czy tutaj? Dobra, zamykamy. Yo. Udało się. Udało się! Ej, udało się w końcu! Okej, czyli latarką muszę patrzeć, aż mi się to pojawi. A gdzie jest Freddy? Panie Freddy. Dobra, Boniacz sobie wrócił. Freddy pewnie będzie po lewej za niedługo. A Freddy tutaj się znajduje. Siema Freddy, w Central Hallu. Okej, dobra. Generator heat. A, to już tu mam otworzyć z powrotem. Okej, po to jest generator heat, dobra, dobra, wszystko jasne. <laughs> Siema, w Central Hallu siedzicie razem. A gdzie ten dodatkowy pluszak? To mnie zastanawia. Dobra, wy na razie tutaj. Okej, powoli zaczynam rozumieć. Czyli przegrzewa się generator. Dobra, bateria się tutaj przegrzewa. Nie mogę sobie tak cały czas mieć zamkniętych drzwi, czyli to jest odwrotność, bo we FNAFach z tego co kojarzę był po prostu akumulator, no 100%, tak? I ta bateria się wyczerpywała. A tutaj to po prostu mogę sobie zamykać ile chcę, no ale dopóki się nie przegrzeje bateria, a ta bateria później, to przegrzanie spada do zera, więc to jest zawaliste. Teraz tak, ja się spodziewam Freddy'ego tutaj po lewej na cam 4, ale na razie jest piąta i sobie oni tu idą. Znaczy, idą, co dużo powiedziane, bo już od godziny tutaj siedzicie. Powinniście tutaj być, kurde. Okej. Gdzieś mi zniknął... Chyba Freddy? Czy Bonnie? Czy ty wróciłeś na scenę? Nie.
Aha. Yo. Yo, boniacz. Yo, boniacz. Pokażesz się? No, pokażesz się, bo się pokazywałeś wcześniej. No, halo. Dobra, ciul. Jak tam lewa? Oe! Springtrap? Okej, tu już mogę otworzyć. A tutaj? To jest Springtrap jakiś, czy co? O, Freddy, siema. <laughs> Dobra, czekamy na puknięcie. Było puknięcie. Mogę otworzyć? Mogę otworzyć. Czy ktoś mi się... Jest! Udało mi się! 6 AM! Ej! Ej! Jak na takiego nowicjusza w takich grach bez pomocy Chuckena i Maxa, w jakichś takich no, Roblox Intruder na przykład. No dobra, było łatwo. No na pewno było łatwo, ale poszło mi całkiem chyba okej. Chyba już powoli zaczynam kapować. Tylko że ja wiem, że później będzie o wiele ciężej, bo jeszcze coś spod spodu będzie wychodzić. Ale po co ta mechanika patrzenia się w dół? I o co tutaj chodzi? Czemu ja ciebie sprawdzam? Bonnie, what the fuck? Co z tobą jest nie tak rzekomo? Co to jest za urządzonko? Nie wiem, ja jestem ochroniarzem może? Może teraz na chwilę jestem tym ochroniarzem, co już przychodzi o tej szóstej, czy coś i sprawdza po prostu te animatroniki. I don't fucking know. Dobra, słuchajcie ludziska, ja myślę, że następne dni, czyli środa i czwartek zostawię sobie na kolejny odcinek, tak bardzo wstępniakowo chciałem zobaczyć w ogóle, jak się przyjmie potencjalnie FNAF na kanale, więc jeżeli chcecie więcej FNAFa, piszcie komentarze, subujcie kanał, dawajcie dużo łapek w górę, ja wam dziękuję za oglądanie dzisiaj, trzymajcie się i hej hej!